Ale pustynia, powiem wam, że tym razem chyba wleciał niezły baleron wędkarski. Patrzcie. Nie, nie las. Jeszcze raz wróciłem na jezioro. Bo jak mnie coś tu ciągnie, to nie wiem, powiem wam. A jak wiem, że wody nie ma, to można w koło pochodzić. Poszukać sobie nie zabytków, nie skarbów, nie jakichś tam. Tylko dosłownie fantów wędkarskich, jakichś tam. Może muniaków, może jakaś biżuteryjka. Z jednego dołka mi wpadła taka jakaś zwinięta jakby blacha, czy nie wiem, czy kawałek mosiądzu i sprawdzam dołek, dalej bije. No i widzicie, 10 groszy. Także PRL się nie może ode mnie odczepić, ale tutaj się tego mogłem spodziewać, także ruszamy dalej. Trochę wędkarzy jest, także będzie trudniej. No i znowu mija chwila. Powiem wam, że jest tak cicho, że nawet jak kamerę włączam, to jest huk. Patrzcie, blacha na wierzchu. To nie wiem co. Jakaś dziwna, taka gruba. O, jest nawet napis jakiś. Jakiś napis. Na pewno na K, ta firma. Tu się tak coś świeci, ale to raczej... No, myślałem, że obrączka. Tak. Dobra. Co, wy myślicie, że ja zaraz jeża z wody nie uratuję? Chodzą grube kiełbasy, takie o. Grube, to małe, to kiedyś tu wychodziły to. Kilka ołowi, na razie nic ciekawego. Ale zobaczcie, jak mało wody już, totalnie.
Pot mi cieknie, nie powiem po czym. Powiem wam, że jest chyba koniec września. Ale upały są letnie. A tu klątwa PRL-a 50 groszy. Ale pustynia, powiem wam, że tym razem chyba wleciał niezły baleron wędkarski. Patrzcie, tu jest. Jest. Wszystko się klei, powiem wam. O, ale to jest ciężar. Powiem wam, że zaczepiały się o te korzenie za mną. No i wiadomo, to nie jest na końcu haczyka, czyli takie jakieś, nie wiem ile tam od tego to powinno się odrywać. Gdzieś właśnie może tu. Trzeba szukać tych takich ładnych ciężarków. To jest baleron dopiero. Coś dawało takie ID19 stabilne. Wbiłem łopatę i od razu wyleciał następny gadżet wędkarski. O, kurczę, jak to się nazywało? No jest i kurczę. Na metodę, czy jakoś tak. O, ale wszystko jest zaklejone. Powiem wam tragicznie. Tragicznie. Tą gliną. Mam już parę takich rzeczy. Dobra, lecimy dalej. Zostałem sam na jeziorze, powiem wam. Mogę nawet głośniej mówić, wszyscy pojechali. Patrzcie, jeden sztych tu na bok i pyk. I normalnie zobaczcie, jaka łyżka. Blacha. Kolejna. Znaczy kolejna, to pierwsza dzisiaj, co ja gadam, kolejna. Miedź na pewno. A wiecie, miedź, a nie miedź, nie? Powiem wam, co wam powiem? Że jest gorąco, to mówiłem, nie? Ale właśnie pójdę teraz tam. Tu może chwilę jeszcze tylko się pokręcę. Coś miałem powiedzieć. Aha, no że śmieci jest. Śmieci jest i dużo raków jest. Zaraz gdzieś wam pokażę może. Dobra, może nie pokażę, może później. Takich suchych raków już. Nie wiem dlaczego one tak się tutaj zostały, co nie poszły razem z wodą na dno. Nie ma, nie widzę tu, ale później wam pokażę.
I znowu powiem wam dziwny sygnał. Chyba dlatego, że mam cicho nastawione. W ogóle chodzę sobie w ten park 1, żeby się nie męczyć. Dobra, damy 24. Ja chodzę. 18 i zobaczcie. A, jest i ona. Piątal z PRL-u. No. Kurde, patrzcie, jak się wszystko klei. Zobaczcie, jakie czary. O, <laughs> o kurde. O, jak się wbiła. Dobra. Kurde, mam błoto wszędzie, powiem wam, tragedia. Stałe 18, zobaczmy, co tam będzie. Razem. Chociaż może raz się coś trafi. Kopanie jest tutaj tragiczne. To nawet nie jest kopanie. To nawet nie jest kopanie. Tylko... O. Mamy kolejny fajny ołów. Z zawieszką jest. <laughs> To zawieszka. Dobra, jeszcze tu widzę to, ale to może być tylko... A, sam drut. Sam kijek. Dobra. Myślę, że można już zaczynać tutaj. Pierwsze znalezisko z tej strony. 20 groszy.
Mam dla was trzy niespodzianki. Pierwsza to jest tak, widok. Pozazdrościć. Druga to jest ta moneta, czyli 1 złoty. Taka duża jeszcze tu się trafiło. Dobra. Kolejny PRL. Trzecia niespodzianka to jest taki własnoręcznie robiony. Chyba wędkarz go zgubił. Damy go tutaj na kamieniu. Niech go zobaczy, jak będzie wracał. Dobra, lecę dalej. Dobra, ponurkowałbym, powiem wam, ale woda jakaś taka mętnawa. A tu mamy, co mamy? Patrzcie. Mamy nie Prusa, tylko kurczę, Mickiewicza, co ja mówię? Takiego Prusa. Jest Mickiewicz, jest kolejny PRL. Wiadomo, że tu spodziewać się nie ma czego innego. Więcej PRL jak współczesnych. No, dobra, jeszcze chwila i kończę, bo to już starczy chyba na dzisiaj. No i słuchajcie, ja już będę kończył. Takim oto ołowiem. Także było to, co było. Parę fantów wędkarskich, parę monet PRL-owskich. I tyle. Ja pochodziłem, zobaczcie, jak to jest pięknie.
Every time I hear the phone
Poodpoczywałem. Może jeszcze wrócę, może nie wrócę, nie wiem. Zobaczymy, kiedy to zaleją, bo widzę, tam przy tamie już się nic nie dzieje praktycznie.
I see your number and I
Także dziękuję za to, że oglądaliście.
try to keep composure.
Dla wytrwałych jeszcze większe dzięki, którzy zmusili się, żeby jezioro, bo wolą pola na przykład.
While I practice my
Pozdrawiam was wszystkich oczywiście razem i do następnego filmu.
and I fake casual indifference,
Cześć.
like I was heading out the door. Seems what I say never makes much sense, 'cause what I wanna say is so much more. One-sided conversation. I'm hanging by a wire. I feel the separation, but she's got my heart on redial.
Go out and see a movie? No, what's playing? Yeah? Oh, huh. Yeah, sounds good. Just let me scrounge up a couple bucks for some popcorn. Yeah. Yeah, I know it's a guilty pleasure.
And did you hear about Paul and Allison? And did you know they got a place? Work's been crazy, but there's nothing going on. But two more rats inside.